Witam. W dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić liquid eXo marki Cigito. Na potrzeby filmiku wybrałem płyn o pojemności dwudziestu mililitrów i o smaku Fruit Mix. Jest to smak mieszanek owocowych. A więc otwieram opakowanie. Co znajduje się w środku? W środku znajduje się standardowo buteleczka z liquidem. Jak widać, jest podłużna i smukła, w przeciwieństwie do większości innych buteleczek o tej pojemności. Oraz ulotka. Na ulotce standardowo, jak to na liquid przystało, są informacje, ostrzeżenia, przeciwwskazania i tak dalej. Sam liquid ma barwę jasnobrunatną. W tym przypadku jego moc to sześć miligramów. Specjalnie na potrzeby filmiku zalałem tym płynem swojego papierosa oraz teraz przetestuję jego smak oraz pokażę Wam, jak dymi. Witam po przerwie. A więc do dzieła. W smaku czuć mieszankę owoców połączoną z delikatnym uczuciem orzeźwienia. Jednocześnie liquid niezbyt mocno drapie w gardło, ale nie jest też za słaby. Jest to dla mnie odpowiednia moc, jaką jest sześć miligramów. Oczywiście każdy musi wybrać swoją moc według własnych preferencji. Na podstawie tego liquidu mogę stwierdzić, że jest bardzo smaczny i oddaje to, jaką ma nazwę. W tym przypadku jest to miks owocowy. Bardzo wyczuwalny jest tu między innymi ananas oraz mango. Czuć też inne owoce w tle, jednak ciężko mi je określić. Podsumowując, liquid eXo bardzo podszedł mi do gustu. Dlaczego? Między innymi dlatego, że jego cena nie jest zbyt wysoka za tak dużą pojemność, również dlatego, że jest dużo smaków do wyboru, a smaki te nie rozczarowują mnie. Rzekłbym nawet, że są bardzo dobre. Oceniam ten liquid dziewięć na dziesięć. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Zachęcam do oglądania kolejnych. Jeżeli spodobały Wam się te filmiki, zachęcam do kliknięcia opcji subskrybuj, dzięki czemu dostaniecie informacje o najnowszych moich produkcjach. Pozdrawiam i cześć.